Kacper, zacznijmy od początku, czyli dla ciebie bardzo ważnego momentu, bo w końcu, w końcu ta pierwsza trójeczka w Ekstralidze wpadła na twoje konto.
No tak, wpadła, co prawda uśmia- uświadomił mi pa, dopiero to pan kapitan, jak wychodziliśmy już na tor, bo nawet nie, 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 nie zauważyłem tego, że to była pierwsza trójka. No ale cieszę się i że mam nadzieję, że w następnym sezonie będzie mi dane jeździć i tych trójek będzie więcej.
Indywidualnie swój występ chyba możesz ocenić pozytywnie, bo ta trójeczka, potem jeden z bonusem na, na juniorze toruńskim, czyli wykonałeś swoje zadanie w stu procentach.
No to znaczy zależy kto co sobie zakłada, no ja nie jestem jakoś tam zbytnio zadowolony, bo, bo na drugi bieg nie zrobiliśmy nic z motocyklem, a należało, dopiero zrobiliśmy to w trzecim wyjeździe moim i było lepiej, no, no ale szkoda, no zabrakło tego jednego punktu, trudno, za rok może będzie lepiej.
Tymi emocjami z dzisiejszego pojedynku można by chyba obdzielić parę innych, bo naprawdę końcówka była strasznie emocjonująca.
No tak, no ja tutaj wszyscy w parkingu już przeżywałem, ja już ostatniego biegu nawet nie oglądałem, bo, bo, bo było takie ciśnienie, że wolałem tego tak naprawdę nie widzieć, no. Widziałem tylko właśnie tą ostatnią akcję tam, gdzie, gdzie no już nie było miejsca dla Janssona i niestety nie udało się wyprzedzić, no ale no mówi się trudno, no co tu powiedzieć, no. Robili, wszyscy robili wszystko, co, co było w ich mocy, no nie udało się.
Ale czwarte miejsce, patrząc na perspektywę całego sezonu, z jakimi problemami się borykał Falubaz, straszne chyba nie jest aż tak.
No tak, no wiadomo, że apetyt rośnie w miarę jedzenia, jak to się mówi. No myślę, że, że po tym początku, jaki mieliśmy, wszyscy chyba by brali w ciemno to, że pojedziemy o brąz. No nie udało się niestety tego medalu wydalczyć, wywalczyć, ale no, no trudno, tak jak mówiłem, no, teraz już nic nie zrobimy.
To były dla ciebie ostatnie zawody, czy jeszcze będziesz miał okazję się pościgać?
No ligowe ostatnie, ale, ale jeszcze w następnym tygodniu mamy wtorek, środa, czwartek jazdę, także jeszcze trochę tego jeżdżenia jest. No natomiast nie są już to, to jakieś takie bardzo ważne zawody.